To zdecydowanie wyczerpany mecz z serduchem, ponieważ zdrowie naprawdę tutaj cierpi w takich warunkach, jakie są dzisiaj, jest wyjątkowo ciepło. Piach jest wyjątkowo grząski, nie wiem, chyba przekopany po wczoraj tak naprawdę. E, więc warunki są naprawdę ciężkie, nawet jak e, są dziewczyny z plaży. Mówię, że są to ciężkie warunki i fizycznie jest to ogromny wysiłek. Sam ten turniej polega na tym, żeby się dobrze bawić, dobrze poznać przed sezonem, bo to jest tak naprawdę nasze pierwsze poznanie e, i gdzieś się tam zapoznać. Przy okazji zagrać sobie siatkówkę, która jest taką mieszanką, ani nie jest to plaża, ani nie jest to hala tak naprawdę. Jest to miks, który jest tak naprawdę nowością, no bo tego się nie trenuje na co dzień. Więc tak, to przyjechaliśmy się pobawić siatkówką i przy okazji dobrze pograć.
Myślę, że się odnajdujemy. Znaczy na pewno jest tak, że generalnie jak ktoś z mojej drużyny podbije piłkę, to myślę, że ja muszę następna być, która ją podbije, więc biegam na pewno troszkę za dużo do wszystkiego. Tutaj mnie trener też postawił na pozycji rozgrywającej, także, także na szczęście to się akurat sprawdza, że muszę biegać do tych piłek. Nie, generalnie staram się raczej i tak grać bardziej po plażowemu, bo myślę, że mimo wszystko plażówka się obroni na piasku i że wcale tam nie musimy, nie musimy używać tego, a to jasne, potrzeba chwilę, żeby się przestawić na, na jakieś tam zagrania, ale no, pojedyncze elementy wykonujemy tak samo, a na pewno mamy dużą przewagę, jeśli chodzi o poruszanie się po boisku, o taką po prostu znajomość tego i podłoża, i ze słońcem, z wiatrem sobie radzimy, także nie jest źle, a przynajmniej jesteśmy w większym zespole, więc też jest troszkę śmieszniej na boisku. My oglądałyśmy gdzieś tam nawet chłopaków, jak grali, żeby, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Sama grałam dwa lata temu tutaj, więc na pewno po trzech latach i trenerzy już wiedzą, jak to wygląda i gdzie już tą taktykę ma, mają ustaloną. Tak samo my się przyzwyczajamy do tego, także to na pewno poziom wzrasta, bo to, bo to tak, no tak to wygląda z siatkówką. No jak gramy, to się przyzwyczajamy do tych zagrań, więc jesteśmy już o to o tyle mądrzejsi. Nawet dzisiaj, dzisiaj ka-, każdy, każdy następny set wygląda dużo lepiej niż pierwszy, więc no myślę, że tak, że, że to widać, że ten poziom się, poziom się zrobił coraz wyższy.
Bardzo fajnie. Na początku ten pierwszy rok, w którym było zorganizowane to Grand Prix całe, no to byłam bardzo sceptycznie do tego nastawiona, ale co roku coraz bardziej się do tego przekonuję i fajny, fajny turniej, spotykamy się wszyscy razem, integrujemy i myślę, że fajna przygoda. Na pewno przyzwyczaiłyśmy już się, już to stało się taką naszą rutyną, że przyjeżdżamy do klubów i trenujemy na piachu i przyjeżdżamy tam czy do Krakowa, czy właśnie tutaj do Warszawy. Myślę, że jest wyższy poziom rzeczywiście niż w tym pierwszym, no bo już się przyzwyczailiśmy, oswoiłyśmy się z tym boiskiem plażowym i myślę, że na następny rok, jak będzie taka edycja, to będzie jeszcze wyższy.
No na pewno jest ciężko, jest to zupełnie inna forma treningu i dla mnie to też jest siatkówka plażowa, to jest też inny sport. Podziwiam plażowiczów, bo zupełnie inaczej się człowiek porusza na piasku, <laughs> inaczej biega, wszystko jest, wszystko jest zupełnie inne. No przyszło nam grać w nietypowej formie czwórkami.
Próbujemy pokazać jak najlepszą siatkówkę. Mamy też czas na taki chill, żeby sobie posiedzieć, pogadać, więc na pewno to sprzyja i taki klimat sprzyja takim właśnie spotkaniom i tak jak wspomniałeś, może bliższemu poznaniu się.